Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich. Jaka rezolutna, fajna dziewczynka dzisiaj tutaj prowadzi ten festyn. Szanowni Państwo, witam wszystkich oczywiście bardzo serdecznie. Witam gości, witam kadrę, dyrekcję, rodziców, no i oczywiście dzieci ze szkoły numer jeden. Bardzo się cieszę, że szkoła po raz trzeci organizuje festyn rodzinny. Bardzo się cieszę, że kadra wspólnie z rodzicami po raz trzeci przygotowała tą imprezę. Pogoda dopisuje, więc ja myślę, że impreza dzisiejsza się uda. Cieszę się, że szkoła się angażuje w tego typu rzeczy. Życzę oczywiście pani dyrektor, bo patrzę tutaj na nią, żeby ostatnia kontrola, którą przechodziła, wypadła dla szkoły jak najlepiej. Państwu oczywiście gratuluję takich fajnych dzieciaków. Dzieciom, które przed chwilą odebrały nagrody, gratuluję. Pamiętam o wszystkich mamach. Dzisiaj was dzień. Wszystkim mamom życzę, aby kolejne dni były tak piękne, słoneczne i beztroskie jak dzień dzisiejszy. Wszystkim Państwu życzę miłego festynu. Dziękuję za uwagę.